Oficjalnie. Jose Mourinho wraca do pracy. Portugalczyk, znany jako jeden z najbardziej charyzmatycznych trenerów w historii piłki nożnej, został właśnie zaprezentowany jako nowy szkoleniowiec Benfiki Lizbona. Nie pozostał długo bez klubu. Mourinho stracił posadę we Fenerbahce pod koniec sierpnia po odpadnięciu z eliminacji Ligi Mistrzów, właśnie w starciu z Benfiką. A teraz, niespełna 3 tygodnie później, objął drużynę, która wyeliminowała go z pucharów. Portugalczyk podpisał kontrakt ważny do 30 czerwca 2027 roku, z opcją wcześniejszego zakończenia współpracy. To nie jest jednak jego pierwsza przygoda w Lizbonie. W sezonie 2001 prowadził Benfikę przez 10 spotkań, zanim wyruszył w wielką trenerską podróż. Lista jego klubów to prawdziwa mapa futbolu. UD Leiria, FC Porto, Chelsea, Inter, Real Madryt, ponownie Chelsea, Manchester United, Tottenham, AS Roma i Fenerbahce. Teraz wraca do miejsca, gdzie wszystko się zaczęło. Ponowny debiut Jose Mourinho na ławce Benfiki nastąpi już 20 września w wyjazdowym meczu z AV Futebol. Kibice w Portugalii i na całym świecie z niecierpliwością czekają, czy The Special One jeszcze raz udowodni, że potrafi odmieniać losy wielkich drużyn.